Jak pani zareagowała na ten news odnośnie tego, że Sara James jednak po- e, postanowiła wycofać się z preselekcji?
Wiesz co, ja
I, i chciałbym być takim czarnym koniem tego wszystkiego.
Mhm.
Takie rzeczy powszednie, można powiedzieć, związane z muzyką przestały mnie cieszyć, a Pray, można powiedzieć, wskrzesiło tą iskrę, więc
Pani, Pani Justyno, ja wiem, że to jest taka konferencja, że dzisiaj tak trochę przybija się pieczątki odnośnie takich samych pytań, więc postanowiłem tak trochę przewrotnie zadać pierwsze pytanie inne, ale odnieść się do bardzo konkretnego miejsca i chciałem cofnąć się do grudnia, do klubu Stodoła, kiedy byłem na pani koncercie promującym Witch Tarot Horo. Bardzo mi się podobało. No to było show, które naprawdę zwieńczyło Super Rock i wtedy tuż po piosence Gaja tłum zaczął skandować Eurowizja, Eurowizja, Eurowizja. I pierwsze moje pytanie jest takie, czy wtedy pani już wiedziała?
E, wiesz co, no <laughs> ja wiedziałam, znaczy ja już podjęłam tę decyzję w sobie, że wyślę Gaję na preselekcję. E, nie mogłam tego nikomu powiedzieć, e, bo, bo było zakazane mówienie o tym i słusznie, bo y, y, dzięki temu są bardziej równe szanse dla wszystkich, tak? Więc to jest, uważam, bardzo w porządku. Ale y, to fani krzyczeli Eurowizja, Eurowizja, a ja nie <laughs> powiedziałam nic. Powiedziałam, to już zgłoście się do Telewizji Polskiej, bo cóż ja mogę więcej zrobić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale to było dla mnie bardzo miłe, muszę przyznać, że moi fani są w ogóle super.
Mhm.
Bardzo ich kocham i dzięki tak naprawdę ich takiej sile, energii i, i nakręcaniu sytuacji ja podjęłam jeszcze raz to wyzwanie, bo to nie jest tylko zdecydować się, to trzeba znaleźć czas, napisać dobrą piosenkę, potem zmienić ją pod Eurowizję, potem wykonać wiele prób, żeby to wszystko wyglądało i to wszystko, na to trzeba znaleźć czas i finanse.
Mhm. Mhm.
To nie jest takie, że chcę wziąć udział w Eurowizji, to musi być wszystko razem posklejane, tak.
Tak. Pięte. Mhm. A jak pani oczami wyobraźni widzi pani występ tak naprawdę i na preselekcjach, ale też już jeśli by pani się dostała, myślę, że ma pani duże szanse, żeby zająć pierwsze miejsce. I na jakiego typu aspekty występu pani chciałaby położyć akcent?
Wiesz co, trzeba pamiętać, że konkurs Eurowizji jest bardzo specyficzny, to jest Eurowizja, więc to jest bardzo ważna wizja połączona z dźwiękiem. Oczywiście przede wszystkim trzeba świetnie zaśpiewać. Do tego, jeśli masz taki utwór energetyczny jak mój, zatańczyć. No i tutaj się zaczynają schody, bo ja wiem, ile kosztował pracę Witch, ile mnie kosztował pracy poprzedni utwór, czyli Witch Tarohoro. I wiem, ile, ile godzin spędziłam na próbie, na, na, czy na sali prób sama ze sobą, pokonując swoje własne słabości, żeby to wyszło.
Mhm.
Udało się, nie udało się dostać do Eurowizji, ale byłam dumna z siebie, że po, po pierwsze wykonałam tę pracę, że to się udało, że dałam dobre show na Sylwestra, bo wtedy zaprezentowałam pierwszy raz ten utwór, więc wszystko to było okej i cieszyło mnie to bardzo.
Mhm. Mhm.
No i tyle. A teraz wiem, że W Eurowizji trzeba albo zachwycić ludzi i muzyką, i tańcem, i show, albo wyjść z taką balladą, która po prostu rozwali ci serce na kawałki, ale to musi być głos, uroda, wszystko. Coś takiego, co, że wychodzi Adele, śpiewa i wszyscy mówią, o wow, tak?
Mhm.
Albo to musi być ktoś, kto naprawdę da świetne show i poniesie jakąś też myśl. Moją myślą jest to samo, co na płycie Witch Tarot Horror, dlatego mi zależy na tym, żeby ludzie zaczęli patrzeć na siebie w kontekście wszechświata, nie tylko świata, żeby zrozumieli, że Ziemia jest ich przyjacielem.
Mhm.
Stąd w ogóle Gaja i takie, a nie inne słowa, że to wszystko jest ze sobą połączone, żebyśmy mieli, żebyśmy poszerzali swoją świadomość.
Mhm.
Po to nagrałam tę płytę.
Dużo komentarzy w sumie tak naprawdę sta- stawia gdzieś tam akcent na ciebie kontra Justyna. Jak ty się czujesz z tym takim, no taką, nie wiem, presją możemy powiedzieć, że faktycznie ta stawka roz, rozegra się między wami. W ogóle kobietą, która tak naprawdę była w momencie, kiedy inaugurowała się twoja kariera, bo była odwrócona do ciebie tyłem w programie The Voice. A teraz z nią konkurujesz.
No, e, no właśnie, tak. Była też Sara James e, gdzieś tutaj w tej stawce wymieniana, niestety Sarki nie będzie. E, a z, Just, z Justyną jakby, Justynka jest na, na ustach wielu dzisiaj i wiele osób chciałoby ją wysłać na Eurowizję. E, ale też miło mi, że, że gdzieś tam mnie wymieniają pomiędzy tym wszystkim i, i, i chciałbym być takim czarnym koniem tego wszystkiego.
Mhm.
Y, ogólnie wydaje mi się, że nie możemy dzisiaj przesądzić, kto pojedzie, a kto nie pojedzie, bo, bo po prostu to są es em esy, a co jeżeli na przykład ktoś będzie chory czternastego lutego i nie będzie mógł śpiewać i na przykład położy swój występ.
Zgadzam się. Tak.
No jakby to wszystko się, wszystko się może zdarzyć, to jest występ na żywo, nie możemy sobie poprosić, żeby było jutro czy coś, więc y, albo jesteś gotowy czternastego lutego, dajesz siebie sto procent, bo to jest jednak Eurowizja, to jest, y, reprezentujesz kraj, więc y, no nie może, no, to musi być artysta, którego y, nie zje stres na preselekcjach na przykład i tak dalej, bo jakby potem będzie większa scena, większa presja, trzeba będzie mówić po angielsku, trzeba będzie po prostu, no to będzie generalnie preselekcja, wiesz, Eurowizja jest trudna, nie?
No. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc e, musimy się na preselekcjach pokazać z jak najlepszej strony i, i tyle. Kto wygra, no to już w rękach jest widzów.
Jak ktoś się mnie pytał, okej, a w jakim klimacie jest Pray? Jak, jak, jak mógłbyś to opisać? Dopiero trzeba posłuchać tej piosenki według mnie, ponieważ ciężko jest mi jakkolwiek porównać to do jakiegokolwiek artysty albo do jakiejkolwiek innej piosenki, bo piosenka zaczyna się bardzo wolno, bardzo sentymentalnie, bardzo można powiedzieć intymnie, a później dopiero nabiera tempa i e, będę mógł wykrzyczeć to wszystko, co jest w tekście, o czym tak właściwie marzyłem, żeby powiedzieć, e, ponieważ siedziało to we mnie przez bardzo, bardzo długi czas.
Mhm. Mhm.
E, i ciężko byłoby mi określić ten kolejny kolor, kolor, o który pytasz. Wydaje mi się, że po prostu trzeba posłuchać Pray, żeby sobie też to jakoś e, dopasować do własnej interpretacji.
A co ty byś sobie życzył, żeby dany słuchacz, e, żeby zostało u niego w sercu po wysłuchaniu tych trzech minut?
Ja myślę, żeby po, została taka, mm, taka wola walki przede wszystkim, żeby, żeby dalej się nie poddawać i robić to, co się tak naprawdę kocha, ale też żeby mieć taki sentyment w sercu i dbać o tą iskrę, która e, zawsze początkuje, tak właściwie iskra jest początkiem wszystkiego, e, sprawiła, że, że właśnie robisz to, co kochasz, ponieważ ja trochę tą iskrę straciłem na pewnym, w pewnym momencie swojego życia i, i zastanawiałem się, jak mogę ją odnaleźć dość w młodym wieku i było to dość zaskakujące dla mnie, że, że już takie, takie rzeczy powszednie, można powiedzieć, związane z muzyką przestały mnie cieszyć, a Pray, można powiedzieć, wskrzesiło tą iskrę, więc mam nadzieję, że Pray będzie dla Państwa taką iskrą, która po prostu będzie wskrzeszać to, co już, można powiedzieć, umarło w środku.
Mhm.
Kochani, w końcu, w końcu mogę to ogłosić, że jestem właśnie w tej wielkiej dziesiątce, w tych preselekcjach. Ogromne szczęście i ogromna wdzięczność, y, bo jestem fanką Eurowizji i było to moje ogromne, ogromne marzenie, więc y, takie moje tutaj słowo klucz jest wdzięczność.
Mhm. Mhm. A kiedy, tworzy, kiedy tworzyłaś tę piosenkę, wiedziałaś, że na jakie cechy tak naprawdę utworu chcesz postawić, żeby to, bo, bo już słyszeliśmy kawałeczek, wiemy, że to jest dynamiczny bardzo utwór. Od razu wiedziałaś, że chciałaby, chciałabyś pójść w stronę bardziej uptempo niż ballady, tak?
Mhm. Tak jest i też przede wszystkim skupiałam się tutaj na tekście. Tekst jest dla mnie ogromnie ważny, jeśli chodzi o utwory i chciałam, żeby fani mogli się z tym tekstem utożsamiać. Dlatego właśnie Can't Hide jest o takiej miłości, ale wyjątkowej, bo do samego siebie.
Mhm. I co chciałabyś, życzyłabyś sobie, żeby prze, prze, po przesłuchaniu tych trzech minut zostało w sercu danego słuchacza?
Przede wszystkim właśnie to przesłanie, które niosę za tym utworem, czyli to, że żebyśmy pokochali siebie, bo mm, jeśli pokochamy siebie, to inni pokochają nas.
Mhm. Zaczęłaś już przygotowania do występu, masz już wizję, taki moodboard, powiedzmy, jak będzie wyglądał twój występ?
Zdecydowanie tak, ja już tutaj kreuję, odkąd ja się dowiedziałam, że ja tutaj będę miała taką możliwość wystąpić, ale dużo nie chciałabym zdradzać, bo już tutaj dzisiaj dostaję pytania dotyczące mojego występu czternastego lutego.
Jasne. Tak.
Na pewno będę się inspirować teledyskiem, właśnie jest teraz premiera <laughs> i na pewno zainspiruję się właśnie teledyskiem, ale mam jeszcze na to miesiąc, więc tutaj wszystko będę dopracowywać.
Mhm, mhm. Jak pani zareagowała na ten news odnośnie tego, że Sara James jednak po-, e, postanowiła wycofać się z preselekcji?
Wiesz co, ja się dowiedziałam o tym dzisiaj, e, że miała być i że jej nie ma. No nie wiem, to musi, trzeba byłoby zapytać Sary, z jakiego powodu podjęła takie decyzje. Szkoda, że jej nie ma, bo to jest bardzo utalentowana młoda dziewczyna i do tego śliczna.
A podobała się pani piosenka Tiny Heart?
E, Niestety nie słyszałam jej, bo nie wiedziałam, która piosenka ma jechać do Eurowizji.
Mhm.
Nie znam żadnej piosenki ludzi, którzy tutaj występują. Dopiero od dzisiaj mogę zacząć ich słuchać. Ale to jest tak młoda dziewczyna, ma dopiero szesnaście lat, przed nią jeszcze całe życie, więc myślę, że zdąży jeszcze nie raz wystąpić w Eurowizji.
My również nie wiedzieliśmy do końca, kto, prawda, będzie w tej wielkiej dziesiątce, ale nie ukrywam, że Sara to by była super konkurencja, bo bardzo cenię ją jako artystkę, więc mam nadzieję, że, że spotkamy się na innej scenie.
A jak twoim trenerom pojeba-, podoba się piosenka Hold the Light? Z The Voice oczywiście.
No pan Alek wczoraj do mnie S M S-a, panie Dominik, <laughs> panie Dominik, ale ta piosenka jest dobra. E, więc ogólnie tak, Sandra e, na przykład też e, pisa-, promowała, pomagała, cały czas gdzieś tam udostępniała, więc e, mega super.
Promowała. Tak.
Thompson też do mnie napisał wiadomość, że mega piosenka, więc ogólnie mam wsparcie, e, mam wsparcie od wszystkich. Mam nadzieję, że pomogą mi przy, przy, przy preselekcjach też, nie? No bo nie ukrywam, no, e, jest to mój drugi występ w preselekcjach, będzie mój drugi występ w preselekcjach. Mm, nie wiem, czy będzie jakiś trzeci. Gdzieś mi chodzi po głowie, że jak nie teraz, to może już, to może już nie. Więc, e,